Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, jak nagrać ekran na telefonie OPPO. Tak więc, aby z powodzeniem nagrać ekran na tym telefonie, musimy sobie rozwinąć panel y, główny, tutaj to y, górne menu, jeszcze raz przeciągając palcem w dół. E, I musimy tutaj sobie wyszukać opcję nagraj ekran. Przesuwamy kawe-, kafelki, aby rozpocząć nagrywanie. Jak możemy zauważyć, tutaj w moim top menu nie ma tej opcji, tak więc aby ją dodać, klikamy tutaj w trzy kropeczki i klikamy w edytuj kafelki. I tutaj możemy sobie z powodzeniem dodać kafelkę do opcji, która by nas interesowała. I szukamy sobie nagraj ekran. Jak możemy zauważyć, nagrywanie ekranu jest tutaj. Klikamy plusik i nagrywanie ekranu zostało z powodzeniem dodane do naszego górnego menu. Wracamy i teraz tutaj ta opcja pojawiła mi się w tym miejscu. Ja teraz klikam, zezwalamy. I teraz, aby rozpocząć nagrywanie ekranu, możemy, powinniśmy kliknąć tutaj ten przycisk. Tutaj też mamy opcję, aby dodać dźwięk z mikrofonu, tak więc aby nagrywać ekran z na przykład naszym głosem, kliknęlibyśmy wtedy tutaj ten mikrofon. Natomiast używamy tylko, ja na, użyję tylko y, dźwięku systemowego, więc rozpoczynam nagrywanie przez dotknięcie tutaj mm, tej kropeczki i tak możemy zauważyć, ekran y, się nagrywa. Możemy sobie tutaj cokolwiek poklikać, co byśmy chcieli nagrać. Wejdziemy do Play Store, wracamy, możemy sobie wejść w przeglądarkę, coś wyszukać, nagrać to, co wyszukaliśmy. Ja teraz nie jestem podłączona do sieci, tak więc nic sobie nie nagram z przeglądarki, natomiast tak jak możemy zauważyć, cała aktywność, która jest teraz dokonywana, nagrywa się i żeby ją zakończyć, klikamy również tutaj w tym miejscu, żeby zapisać, klikamy tutaj ten znaczek Jeszcze raz. I tak, tutaj nagrywanie ekranu zostało zapisane. Aby odnaleźć ten plik, musimy sobie wejść w zdjęcia. Jak możemy zauważyć, cała, całe nagrywanie zapisało się w naszej galerii. Teraz, jeżeli byśmy chcieli to do kogoś wysłać, udostępnić, mamy tutaj taką opcję i możemy to wysłać bądź udostępnić za pomocą tutaj tych aplikacji. Więc tak, to by było na tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję i zapraszam do subskrypcji naszego kanału.